Weź klocki, z nami kucnij, rób co chcesz i suba stuknij. W znalezione tu kolory, stwory, flory, inne twory. Własne historie i teorie, alegorie w klocku w formie. Tu zero korupcji, dla gotowców i instrukcji. Szaleństwa naszych konstrukcji. Witaj u nas, bez instrukcji.
Kanale Bez Instrukcji z powrotem w nowym cyklu o tytule Don Kichot. Dzisiejsza tematyka zajęć to zamki i ruiny i przedstawcie się.
Mikołaj.
Adamic 58.
Oraz? To zacznijmy od waszej budowli. Przedstawcie, co dzisiaj zrobiliście.
Jest mega fajna. Tutaj mamy taki wiatraczek, który się powinien kręcić, <laughs> ale się psuje co chwilę.
No bo jak to ja
No cicho. Ja teraz mówię.
średniowieczny nie ma co zbierać.
<laughs> Tutaj mamy picie. Tutaj kolega zepsuł jak zwykle. Tutaj mamy liściowy wiatraczek. Mamy jeszcze brylanciki, akselota.
Dobra,
No i nie wiem.
a ogólnie to jest, to są ruiny takiego domu szlachcianego.
Obraz grubą wodą. Mogę to zjeść?
No i zostały tu jakieś naczynka i skarby tutaj.
No, mamy też tutaj legendarny miecz.
Budowałeś.
Zbudowałem ruiny zamku.
Urozmaicam.
Jakiego zamku?
To tak. Weź nie. Z ruiny zamku.
Jakiego zamku?
Zbudowałem. A co mnie to obchodzi w ogóle?
No dobra, ale przedstawię dalej.
Tu mam mozaikę, jeszcze jej nie skończyłem, ma być zniszczona. I jest. Tutaj mam jakąś tarczę, bo tak. Tutaj mam plany wkleić potem jakąś losową naklejkę. Tutaj, bo jest fajna powierzchnia. Tu jest ściana. Tu są estetik schodki.
No to jest krówka.
A to krówka to nie moja. <laughs> Papa krówka.
Uczestników, przedstawcie się.
Olek.
Oraz...
Dominika.
No to już akurat wiemy. To zacznijmy może od ciebie, Olek. Przedstaw, co dzisiaj zbudowałeś.
Schabowy.
Zbudowałem ruiny zamku, gdzie wybrał się jeden żołnierz, który nazywał się Don Kichot.
Don Kichot.
No, on był błędnym rycerzem. Tu są ruiny. Tutaj świeci się światełko.
No. I jeszcze... No.
No to co, teraz przechodzimy do Ciebie, Dominika. My tą budowlę robimy wspólnie, ale myślę, że na dzisiaj Ty przedstawisz historię tego zamku.
Ten zamek <laughs> był w górach. I do niego jest taka historia, że dawno, dawno temu wybrał się tutaj jeden z włóczęga, ale spotkał tutaj wiedźmę, która zamieniła go w rybę.
Tak, i to jest ten tutaj oto dzielny rycerz.
Tak, <laughs> i swoim ostatnim rybim tchnieniem spalił tą wiedźmę. I tak ten zamek cały się spalił.
No, to tyle. No. Mamy kolejnych uczestników. Przedstawcie się.
Wojtek.
Przemek.
Janek.
Oraz i
Władek. Mateusz. Piotrek.
To zacznijmy może od waszej budowli. Przedstawcie nam, co to zbudowaliście dzisiaj. To
Ja tutaj trochę klocków znalazłem i zbudowałem ten oto statek, który będzie się jeszcze robił, bo na razie prawie nic tu nie ma.
Okej. Coś ma do powiedzenia?
Zbudowaliśmy tutaj część zamku. Nie jest jeszcze dokończona. Tutaj jest skarb, którego można zdobyć pod tym. Tu jest taki guziczek.
No i to tyle, tak? Dobra. To przechodzimy do waszej budowli. Co dzisiaj zbudowaliście?
No, zbudowaliśmy taki ogromny zamek, który jest trochę nowoczesny, ale tylko, tylko trochę i nasz ten... Bo my mamy herb świnie. Jest nawet na włazie.
A tutaj siedzą przeciwnicy, którzy się przygotowywują do ataku. I tutaj my jesteśmy. I tutaj jakiś, nie wiem,
typ karabiniarza. A ja oto jestem generałem wojska.
Ostatnich uczestników są oni oraz Przedstawcie sam swoją budowlę.
Franek Henio. Zbudowaliśmy dzisiaj taką stajnię, która będzie tutaj, ale dzisiaj jeszcze nie zdążyliśmy przyczepić, która będzie tutaj przyczepiona. Tutaj będą żołnierze z drugiej ekipy. Tu będą tacy, o, tak będą wyglądać. Będą to żołnierze po drugiej stronie, której jeszcze dzisiaj nie dobudowaliśmy. To jest pierwsza strona. I tutaj mamy jeszcze
Don Kichota.
Don Kichota. No.
I to tyle, wydaje mi się.
I jeszcze odkrywca taki, który też będzie do walki stawał.
Tak, właśnie tutaj jest jeden obóz. Jeden obóz.
I to są zwykli wieśniacy i ci, którzy są przygotowani, oni zaatakowali ich.
No i będą atakować ich. Pamiętajcie też o subie.
I lajku.
I dziękuję wam wszystkim, że tutaj byliście.